Kurde, hopy, hopy, zobaczcie.
Dzisiejszego, od dzisiaj, no widzimy właśnie, od dzisiejszego, od dzisiejszego meczu sześć zwycięstw z rzędu.
Które zobaczcie, specjalnie się ubrałem, że dzisiaj powiedziałem święto, to jest święto.
Sześć, no właśnie koledzy zauważyli, że nie na sportowo.
No.
Sześć meczów z rzędu zwycięstwa i się utrzymujemy.
Specjalnie się ubrałem Ancuk.
Dzień dobry, dzień dobry.
Wszyscy razem! Pewnie spokojnie w tyłach.
Jestem przekonany, że te zmiany bardzo wpłynęły na nasz plan rozegrania tego meczu. Bardzo rzadko się zdarza taka sytuacja, żeby dwóch zawodników jednocześnie z urazami i to twierdzę, że w postaci Piaciego, kluczowego naszego zawodnika w tej chwili, takie, takie zdarzenie miało miejsce. Czy to wpłynęło na dekoncentrację? Nie wiem. Niestety, niestety takie zmiany w środku pola nam się przydarzają.
Głupia, niefartowna bramka, samobój, który mogliśmy uniknąć.
Strzeliłem samobuja, życie, trzeba się podnieść, no i tutaj nie ma tłumaczenia, no. Każdemu się mogło zdarzyć, ale zdarzyło się mi.
Po pierwszej bramce zaczęli się bardzo dobrze bronić.
A ciało w ciało, pan Gwizdek jakiś się przewracał w głowę.
Jak, jak przy Pętniakowi gdzieś tam na dwudziestym to też się przewrócił i co nie mówicie, no i dobre jest.
Tylko że to było takie, to było takie starcie, ja byłem blisko niego i tylko ciało w ciało.
Walka była od początku do końca, każdy z nas dał siebie dwieście procent chyba było widać, bo, bo wiedzieliśmy, o co gramy.
Każdy w szatni jest świadomy tego, z czego się wygrzebywaliśmy i jak ja, jaka ciężka praca i jakie ciężkie zadanie nas czeka. Ja to powtarzałem od początku swojej pracy. My nie jesteśmy wielkim zespołem. My jesteśmy zespołem, który musi pokazać serducho i charakter yy, i liczyć na dobrą formę i dobre przygotowanie. Takim zespołem jesteśmy i yy, nie mam gwiazd w zespole żadnych, nie mam ludzi, którzy zadzierają noska po zwycięstwach. Nie trzeba było nikogo sprowadzać na ziemię.
Można, się, można powiedzieć, że się troszkę zablokowaliście.
Tak.
Nie sztuką jest chwalić po zwycięstwach. Ja chciałem pochwalić dzisiaj swój zespół za, za determinację i za to, jak weszli w ten mecz i jak do tego meczu podeszli. Nie zawsze się wygrywa, taki jest sport, ale, ale za to ode mnie słowa dużego uznania. Dziękuję.
Wiadomo było, że po tym podziale będzie ciężko, ale spodziewaliście się, że aż tak?
Tak, myślę, że spodziewaliśmy się, że będzie tak ciężko, bo do strefy, można powiedzieć, spadkowej mieliśmy trzy punkty, to jest, można powiedzieć, nic na siedem meczy. No co to, co to więcej trzeba powiedzieć, no trzeba po prostu w każdym meczu grać o trzy punkty.
Miejmy nadzieję, że po prostu y, szybko gdzieś tam się zrehabilitujemy, w sobotę wyjdziemy, będziemy walczyć i wygramy.